Cześć kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo fajnym filmikiem, ponieważ pokażę Wam moją nową czerwoną szminkę z Natury, która kosztowała tylko osiem złotych na przecenie pięć i pięknie kontrastuje z moimi żółtymi ząbkami. Ale tak szczerze, to mam dla Was Q and A, czyli odpowiedzi na pytania, czyli Ask Alex. I dzisiaj sobie porozmawiamy trochę o aparacie ortodontycznym, moim ulubionym jedzeniu i będzie również kilka pytań z życia wziętych. A o co chodzi z tą małą, małą dygresją na początek, na początek tego filmiku? Więc dzisiaj na projekcie z przedsiębiorczości naprawdę mieliśmy bardzo fajne tematy i bardzo fajne dyskusje. I dowiedziałam się, że mam kilku skrytych fanów. Okej, więc przechodzimy do pytań i zaczniemy może od pytań na temat aparatu ortodontycznego. Pierwsze pytanie to od kiedy nosisz aparat? Mm, jeśli chodzi o taki aparat ogólny, moja ogólna historia z aparatem zaczęła się w drugiej klasie podstawówki i wtedy dostałam swój pierwszy niestały aparat, a aparat stały mam bodajże od dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Pytanie następne to, czy także uważasz, że gdy zakłada się aparat, to pierwszy tydzień jest straszny? Powiem Wam, że pierwszy tydzień no, zapewne jest najgorszy ogólnie z całego później Waszego żywotu, jeśli chodzi o aparat ortodontyczny. No ale wiąże się to z tym, że po prostu macie jakieś nowe, dziwne ciało na zębach. Po drugie, te ciało Was ciągnie zapewne jakoś tak tą szczękę tam chce rozszerzyć czy, y, ścisnąć. Więc no, nie możecie jeść twardych rzeczy i przez pierwszy tydzień głównie jecie jakieś zmiksowane zupki i sałatki. I no fakt faktem, że jest ból, ale nie taki, że nie przeżyjecie, tylko po prostu no taki, że czujecie, że o, wam to jakby tak ściska tą waszą jamę ustną, ale naprawdę da, da się przeżyć. Kiedy zdejmujesz aparat? No ja go raczej nie zdejmuję, ale tak powiedzmy, że zrozumiałam, o co chodzi, to najprawdopodobniej będę miała zdjęty aparat, tak myślę, że do końca drugiej klasy gimnazjum, ponieważ mi pani ortodontka powiedziała, że będę miała aparat tak półtora roku, że półtora roku powinno mi wystarczyć, a półtora roku mija jakoś w lutym. No ale wiecie, tam może jakieś różne przeciągnięcia czy coś w tym stylu, więc no myślę, że do drugiej gimnazjum aparat powinni mi ściągnąć. Czy gdy zakładałaś aparat, bałaś się tego, że będziesz wyglądać gorzej? Wiele osób mi mówiło, że właśnie, że one sobie nie wyobrażają mnie w aparacie i że będę miała jakąś taką wielką szczękę, ale naprawdę aparat nie zmienia w ogóle tej szczęki, kształt buzi jest taki sam. Ja się najpierw trochę właśnie tak myślałam, że właśnie trochę to moje, to moje ukształtowanie tutaj tych wszystkich kości policzkowych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej będzie jakieś inne, ale naprawdę nie widać kompletnie różnicy, oprócz tego, że jednak ten aparat na zębach <laughs> macie.
Jaki masz model aparatu na zęby? Więc ja mam zwykły metalowy aparat. Jaki kolor gumek? Teraz mam kolor miętowy, ale miałam również różowy, pomarańczowy, niebieski. Takie moje ulubione kolory. I teraz przechodzimy do pytań o jedzenie. I pierwsze z nich to lubisz pomidory? Nie, nienawidzę pomidorów. Pomidory są niedobre, ble, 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 ale kocham, wielbię pomidorówkę i ketchup, i ketchup, ani i ketchup z pomidorówką to są w ogóle jedne z głównych wartości w moim życiu. Naprawdę nie wyobrażam w ogóle sobie życia bez ketchupu ani pomidorówki. Jezu, to byłoby straszne. Lubisz babeczki? Jak tak, to z czym? Bardzo lubię babeczki, najbardziej te takie waniliowe z kawałkami czekolady lub z jagodami. Co uwielbiasz jeść? Powiem Wam, że wszystko, co jeść lubię, ponieważ naprawdę moje życie opiera się głównie na tym, że ja jem. Chociaż za bardzo tego po mnie nie widać, ale naprawdę ja jem dosyć dużo, dosyć dużo, naprawdę ja jem dosyć dużo, um, dosyć dużo <laughs> jedzenia. No i naprawdę lubię jeść wszystko, od słodyczy oczywiście, po owoce, warzywka, jakieś sałateczki, jakieś kotleciki, schaboszczaki, yy, ziemniaczki, torciki i nie wiem, szejki. Jadłaś sushi? Jak tak, to czy je lubisz? Nie, nigdy nie jadłam sushi, ale jakoś nie przekonuje mnie surowa ryba, ponieważ ja ryb nie lubię. Jedyne co toleruję to <laughs> rybki z frosty, więc raczej sushi by mi nie, przy, nie przypadło do gustu. No jedyne co bym tam mogła zjeść, to nie wiem, może jakiś ryż. Okej, kolejne pytanie to lubisz słodycze? Nie. W ogóle. Nie no, oczywiście, że lubię słodycze, bo kto nie lubi słodyczy? Ale mam silną wolę i staram się je ograniczać. Masz świra na punkcie słodyczy? No to jak już mówiłam, yy, słodycze ograniczam i mogę Wam to powiedzieć na takim przykładzie, że ja w swoim życiu nie zjadłam chyba za jednym razem więcej niż trzy bądź cztery kostki czekolady. Nigdy mi się nie zdarzyło zjeść na przykład tabliczki, a tym bardziej takich dwóch paseczków. Może nie dwóch paseczków, a tym bardziej całej tabliczki. <laughs> Wolisz kawę czy cappuccino? Ja ogólnie nie lubię za bardzo kawy, ponieważ ja nie lubię gorzkich smaków, więc kawę traktuję tylko, toleruję tylko w połączeniu z czekoladą. Wolisz K F C czy McDonalda? McDonalda, bo jakoś tak zawsze mam bliżej do McDonalda niż do K F C. I ostatni raz w K F C to ja chyba byłam w kwietniu, jak byłam w Krakowie z dziewczynami. A tak to zawsze na przykład jak wracam z ortodonty, to na autostradzie zawsze do McDonalda z moim tatą <laughs> jedziemy, więc Wolisz Coca-Colę czy Pepsi? Obojętne mi, naprawdę ja jakoś nie widzę różnicy. To jest dosyć dziwne, bo przecież wszyscy widzą różnicę między Coca-Colą a Pepsi, ponieważ Coca-Cola Zero jest taka sama jak Coca-Cola, Coca-Cola nie jest taka sama jak Pepsi. Dobrze mówię, nie pogubiłam się. Ja nie widzę różnicy, mogę wypić obojętnie co. Oczywiście nie jakąś kolę, tylko Coca-Cola lub Pepsi. Nie, nie, nie lubię jakichś takich niemarkowych kul. Ulubiony owoc? No to Wam mogę wymieniać, ho, ho, ho. Ale na pewno jagody, truskawki, banany, kiwi, kaka albo kaki, nie wiem jak to się odmienia, granat, grapefruit, grapefruit, pomarańcza, mandarynki, winogrona i co tam jeszcze jest? Maliny, wszystko, naprawdę, większość owoców ja bardzo lubię. Ok, i teraz kilka pytań z życia wziętych. Jaką miałaś średnią na koniec roku szkolnego? Teraz na koniec roku szkolnego miałam średnią pięć jeden. Jesteś znana w szkole. Tutaj przypomina mi się taki obraz high school, z amerykańskiego high school. Wiecie, idą trzy dziewczynki, jedna blond, druga brunetka, a jeszcze trzecia, nie wiem, czarna. I one sobie idą, wiadomo, miniówka, jakieś tam szpileczki ładne, włosy uczesane i idą, idą, idą i one są takie znane. Tego chyba w polskich szkołach nie ma, przynajmniej tak sądzę. Więc ja nie czuję się znana, bo zapewne moje imię, nazwisko znają tylko takie znajome mi osoby. Co sądzisz o Justinie i o Beliebers? Ym, jakoś nie, ja do nich nic nie mam. Nie mam do Justina nic, jest mi obojętne, tak samo do tych jego Belieberek. Wiadomo, fajnie, ma fanów, nie, on, on ma fanki lub fanów, bo jest jeszcze B, boyfriend Belieber, Belieber boy. Jest jakaś taka, że właśnie chłopacy jakoś tak, jakoś się tak nazywają. Ym, ja do nich nie ma, ja do, ni, do nich nic nie mam. No fajnie, że on ma tyle milionów fanek i fanów na całym świecie, no ale jest on obojętny, bo jakoś nie, nie, wyda-, nie wydaje mi się um, za genialnym artystą, jak nie wiem, jak Christina Aguilera, jak nie wiem, jak Beatlesi, no ale widocznie takie jest dzisiejsze pokolenie. Co sądzisz o Miley? Powiem Wam, że ja naprawdę Miley lubiłam i tak jak była Hannah Montaną, wiecie, pięć lat temu, czy tam sześć nawet, i jak jest teraz, naprawdę bardzo mi się podoba. Może nie do, nie do końca ona, ponieważ wiadomo, tam czasem jej zachowanie czy wizerunek wykracza poza takie moje ustalone granice, ale osobiście kocham jej głos i ma świetne teledyski i piosenki. Wolisz One Direction czy Justina Biebera? Na pewno One Direction, wolę chłopaków. Jakoś tak wydają mi się, no po prostu wydają mi się fajniejsi, wydaje mi się, że mają fajniejsze piosenki. No do Justina Biebera nic nie mam, jest mi obojętny, no ale jak już mówiłam wcześniej, że No nie wydaje mi się on za jakimś bardzo ambitnym artystą, yy, ale no z czegoś te fanki ma, więc widocznie kilka milionów osób na tym świecie yy, go wielbi. <laughs> Ale no wiadomo, były lepsze głosy na świecie, ale jakoś tą sławę musiał zdobyć. No oczywiście One Direction też nie ma jakichś bardzo znakomitych głosów jak dla mnie, no ale ogólnie bardziej mi się podobają i wydają mi się tacy bardziej radośni. Grasz w Minecrafta lub w Simsy? Gram w Simsy dwójkę, ponieważ wydaje mi się taka naj... może nie najprostsza, ale taka, nie, tak, najprostsza. Wydaje mi się taka właśnie prosta, ale też nie taka najprostsza gra. Yy, I wolę ją zdecydowanie od Simsów trójki, ponieważ w trójce nie, nie działają niektóre kody, a ja jestem leniem, więc kody muszę mieć. Yy, w Minecraft, Minecrafta nigdy nie grałam, ale mi się dzisiaj język plącze, yy, ale ogólnie wiem, co to jest za gra. Jak masz na imię? Na serio? Dobra, widzę, że ktoś musiał zadać, kto chyba mnie nie zna, to pytanie. Więc ja nazywam się Ola, jakby ktoś nie wiedział. Lubisz robić zdjęcia? Tak, bardzo lubię zdjęcia, chociaż mam tylko cyfrówkę, to wydaje mi się, że jak na razie jest to całkiem fajny sprzęcior. Lubisz czytać? Lubię czytać, ale ostatnio w ogóle mam mało czasu na czytanie, w ogóle jakoś nie mam tak chęci do czytania i jest to dosyć smutne. Zatracam się w internetach. Okej, kolejne pytanie to ulubiona książka. Um, ostatnio takiej ulubionej książki nie mam, ale tak ogólnie o mój cały żywot mogę Wam powiedzieć, to na pewno są to Dzieci z Bullerbyn. Jak byłam tam w trzeciej klasie, kiedy to czytałam, to książka mnie to po prostu zachwyciła. Boże, ja byłam tak, tak mnie wciągnęła, naprawdę była to bardzo interesująca książka, jak dla mnie tam wtedy, nie wiem, dziesięcioletnią czy nawet dziewięcioletnią. I nawet napisałam powieść z kilkoma rozdziałami, która była właśnie na podstawie Dzieci z Bullerbyn. Ja ją nazwałam bodajże Dzieci z Trzynastki. Więc Dzieci z Bullerbyn, to wiecie, to było po prostu, to była taka półka tam, wiecie, jak ja byłam w tej trzeciej klasie. I jeszcze bardzo lubię książkę Srebrne Wieże i aktorki ze Srebrnych Wież. Mm, seria Tunele też jest fajna, chociaż przeczytałam tylko do połowy drugiej, yy, drugiego tomu, ponieważ zaczęła się szkoła i musiałam czytać lektury. Mm, chociaż wydaje mi się ona trochę taka ciągnąca się, ale może kogoś wciągnąć. I jeszcze y, seria książek Ulysses Moore. Mm, przeczytałam dziesięć, dziesięć ksiąg, jeszcze dwie mi zostały, przy czym przeczytałam je dwa lata temu, więc już za bardzo nie pamiętam, kto tam występował. Nie, był chyba Jason, Julia i Rick. Tak, i Anita później jeszcze była. No więc mniej więcej kojarzę, ale no, kiedyś mam nadzieję, że wrócę do tej sagi, ponieważ naprawdę bardzo mi się podobała. W jakim kraju byłaś? Byłam na Słowacji, w Czechach, na Węgrzech i na Ukrainie.
Co sądzisz o Coldplay? Znasz ich? Mój tata był na koncercie Coldplayów, jak byli tu, Coldplayów, <laughs> jak byli tutaj w Polsce i jemu się bardzo podobało. Ja też ich lubię, znaczy nie jestem jakoś ich wielką fanką, ale czasem mają fajne piosenki, naprawdę kocham piosenkę Paradise, też bardzo podobała mi się ta piosenka z Rihanną. I ostatnie pytanie to powiesz coś w obcym języku. Ostatnio właśnie stwierdziłam, że na pewno mój głos brzmiałby lepiej, gdybym mówiła perfekcyjnie po angielsku, gdybym ogólnie, gdyby ogólnie moim ojczystym językiem był język angielski. No jakoś tak mój głos w języku angielskim wydaje mi się taki bardziej przyjazny, taki, taki radosny, taki, wiecie, taki czuć, że ta osoba jest miła, bo tak jak teraz mówię po polsku, to ten głos jest taki, wydaje mi się, taki nieokreślony, on jest taki trochę jakby niski i właśnie nie ma takiego określonego celu. Oczywiście mówię jeszcze, może nie mówię, znam podstawy podstaw <laughs> języka, języka niemieckiego, ale wiecie, to są naprawdę podstawy podstawowych podstaw.
Hi guys! So today I show you my bedroom, and this is a very exciting video because I never show you my room! Woohoo! Ich bin Ola and where is meine scenariusz do przedstawienia i chyba nie mówię po niemiecku.
Okej, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten Ask Alex Wam się podobał, że trochę więcej się o mnie dowiedzieliście. Ja idę w swoim bardzo fajnym, luźnym dresiku, um, nie wiem, pogram sobie na gitarze. O, dobra. To do następnego filmiku. Pa, pa!